Może nas to trochę dziwić, kiedy pada z ust Pana Jezusa takie zdanie, że jeszcze wszystkiego znieść nie możemy, wszystkiego, co On ma nam do powiedzenia. No, możemy się zastanawiać, no ale jak to? Przecież to jest Pan Jezus, czyli ten, który mówi o miłości, o dobroci, o miłosierdziu. No i że jednak jest coś, czego nam jeszcze nie mówi. Czy jest coś takiego, co jest jakąś tajemnicą, która pozostaje dla nas zakryta? Ale może chodzi Panu Jezusowi w tym zdaniu o taką prawdę o naszym życiu i prawdę o naszym sercu, którą gdyby w jednej chwili nam pokazał, jacy jesteśmy i co robimy, i w jaki sposób się zachowujemy, jaki wpływ na ludzi mają nasze zachowania, nasze gesty i jakie słowa, byłoby to dla nas nie do zniesienia, byłoby to dla nas zabójcze. Przypomnijcie sobie takie zdanie, które wypowiada w Piśmie Świętym prorok Ezechiel. My je dość często powtarzamy, żeby nam Pan Bóg zabrał serce kamienne, a dał nam serce z ciała. Oczywiście, że Pan Bóg to robi, a robi to bardzo powoli, po to, żeby prawda o nas nas nie zabiła. To nie jest dowód jakiejś niechęci Pana Jezusa, Pana Boga względem nas, ale dowód Jego wielkiego miłosierdzia, które działa bardzo powoli, odkrywając i zmieniając nas z serca kamiennego na serce z ciała. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Znajdziecie nas Dominikanie Poznań, a resztę to już samo pokaże ekran.